No witam, Pszczeli Ogród. Jest 29 stycznia. Ja tutaj coś wyszłam na podwórko. Mam tutaj 3 ule koło domu. Poza tymi na wsi. I widzę, że tutaj dogrzało ich. O, właśnie jakaś mi przeleciała nad włosami. Zobaczyłam, że sobie latają. Temperatura jest... Pobiegłam zaraz do termometru. Jest temperatura 8 stopni w cieniu. I widać, że jest fajne zainteresowanie pogodą. Oblot robią. Te i w tym ostatnim ulu też robią oblot. Natomiast w tym środkowym jest taka malutka rodzinka i tam na razie nie zorientowały się. Zaglądałam tam przez folię, żyją. Ja tutaj wsunęłam im też wczoraj te wkładki takie styropianowe na dennicę, żeby trochę ocieplić, bo pewno matki już czerwią. Nie podkarmiałam niczym, nie dokarmiałam. Na razie jeszcze jest za wcześnie według mnie. Tutaj właściwie to już w lutym, jakby się kiedyś okazało, że będzie fajna temperatura, to te dennice też powyjmuję do remontu i zostawię na nowych dennicach i na samych gniazdach. Już te poduszki też zdejmę. Chociaż zastanawiam się, czy nie zabrać tych uli na wieś, bo powiem szczerze, że porównywalność tutaj moje miasteczko jest takiej średniej wielkości to i no tutaj naprawdę z tych pszczół trzech rodzin to za wiele miodu nie ma, a wożenie tego wszystkiego, nie wiem, czy to jeszcze może w tym roku zobaczę jeden rok, jak to będzie. Może to akurat był taki kiepski w tamtym roku rok i 2 lata temu też tu było kiepsko, nie wiem. Tu były takie fajne lipy, ale facet powycinał i niestety. O, tam też sobie latają fajnie. Także no cóż, już niedługo jest do rozpoczęcia sezonu i czekamy z niecierpliwością. No, na wieś nie pojechałam dzisiaj zobaczyć, co tam się dzieje, jaki oblot jest, ale myślę, że też tam jest oblot, bo to jest kilka, 10-12 kilometrów stąd. Także kto stęskniony za pszczółkami, to o, są takie. Działają dziewczyny. Także czekamy. Do usłyszenia. Pszczeli Ogród. Subskrybujcie, lajkujcie, pytajcie. Do usłyszenia.